Niedawno prowadziłem debatę ekonomiczną, między innymi tutaj w INNPoland, <laughs> między innymi to jej nazwa. I tam profesor Elżbieta Chojna-Duch stwierdziła, że jeśli chodzi o praworządność, to jest ona jakąś mityczną praworządnością, nie wiadomo, o co tej komisji chodzi, że Komisja Europejska jest uwikłana politycznie i że właściwie tak naprawdę jest to granie na opozycję, czyli rozumiem Donalda Tuska i gierki polityczne. Zostawiając takie zdanie,
Nie, to w takim razie to powiedzmy, to pani profesor w takim razie prawdopodobnie uważa, że Mateusz Morawiecki jest agentem Donalda Tuska, dlatego że to on się zgodził na te kamienie milowe.
no właśnie, on podpisał taką umowę.
I on zapisał je, więc i on wynegocjował, on ustalił, że to jest właściwe i tak dalej. Więc jeśli pani profesor uważa, że to tylko agenci Tuska specjalnie chcą, wymyślają jakieś rzeczy, no to ewidentnie do tych agentów Tuska należy również Mateusz Morawiecki. Cóż zrobić? No to może, wie pan, spiski są różne i bardzo możliwe, że mamy premiera.
No i
W końcu ja pamiętam pana premiera, który był w Radzie Doradców Gospodarczych premiera Tuska, gdzie ja też byłem. I potem powiedział, że on tam odgrywał rolę Konrada Wallenroda, to znaczy on tylko udawał, że doradza, a faktycznie przygotowywał się już do pracy na rzecz Prawa i Sprawiedliwości. To może w tej chwili jako znowuż jest agentem Donalda Tuska w Prawie i Sprawiedliwości. To jest bardzo poważne. Ja myślę, że politycy powinni bardzo poważnie, jeśli pani profesor Chojna-Duch ma takie dowody na to, to powinna natychmiast poinformować prezesa Kaczyńskiego, bo to jest poważna rzecz mieć zdrajcę w samym centrum władzy.
w swojej formacji. No to idąc tym tropem, premier Morawiecki rzeczywiście podpisał się pod taką umową, pod jaką się podpisał. Wśród kamieni milowych o praworządności nie będę dziś rozmawiał.
Tak, nie rozmawiajmy o tym, ja jestem ekonomistą, więc został. Pani profesor Chojna-Duch jest notabene prawnikiem. No powiedzmy, że jej kompetencje do doradzania akurat prezesowi NBP w sprawach gospodarczych są bardziej ograniczone, bo jest prawnikiem, natomiast my rozmawiajmy o ekonomii.
Tak, ale tam wśród tych kamieni milowych jest między innymi coś takiego jak przejrzystość finansów publicznych państwa, a ustawami jedną energetyczną, a potem zmieniając to kolejną ustawą o podatkach, o <laughs> ściągnięciu podatków z obligacji państwowych obsługiwanych przez BGK i PFR, wprowadza się też taki myk ustawowy, czyli wypisuje się właściwie stabilizującą regułę wydatkową. I jak pan profesor patrzy na to, że stabilizacyjna reguła wydatkowa została właściwie wysadzona w powietrze ustawą?
Znaczy w ogóle, no, znaczy ja powiem od razu, nasze raportowanie przez nasz rząd sytuacji finansowej państwa zostało zmienione w kabaret po prostu. Tam są zupełnie niewiarygodne dane, nie pokazujące rzeczywistej sytuacji. Zostały wykorzystane kruczki prawne, czyli na przykład coś takiego, że istnieje przyjęty na całym świecie sposób mierzenia długu publicznego. No jest ustalone, to ONZ, u nas się nazywa metodologią unijną, ale to jest mylące trochę, to ONZ i OECD na początku wypracowało tą metodę i to jest ten właściwy pomiar, pokazuje, co jest naprawdę wydatkiem państwa i długiem państwa, a co nie. Natomiast myśmy wprowadzili sobie taką zasadę, że my możemy sami ustawowo określić, co jest długiem, co nie. Czyli na przykład, że dług zaciągany przez Polski Fundusz Rozwoju to nie jest dług państwa. Mimo że on jest gwarantowany przez państwo, zgodnie z wszystkimi zasadami jest długiem państwa oczywiście. No więc jak się zmienia coś takiego? No to jest kabaret, to jest mniej więcej tak, jakbyśmy w gospodarstwie domowym powiedzieli, że ustalamy, ile mamy wydatków, a ile dochodów i czy zarabiamy dosyć na wydatki, ale umówmy się, że wszystkich wydatków na przykład na elektryczność, alkohol i samochód to w ogóle nie zaliczamy do wydatków, po prostu gdzieś tam na boku i nie interesuje nas w ogóle. No i wychodzi, że mamy nadwyżkę, bo gdybyśmy nie musieli płacić za samochód. Więc tak mniej więcej działa w tej chwili polska informacja budżetowa. Prezentowane są komiczne zupełnie rzeczy. Ja dlatego nazywam kabaretem. No, jeśli w tej chwili rząd jest w stanie twierdzić, że ma nadwyżki w budżecie, no to przecież to dowodzi, jaka to jest bzdura i jakie to jest jedno wielkie, no jeden wielki cyrk już w tej chwili.
No właśnie, nazywa się to kreatywną księgowością, bo <laughs>
To nawet to nie jest kreatywna kręgowość, to są prymitywne sztuczki.